Jesteś w ciąży! Gratulacje! Zastanawiasz się może, czy to ciąża bliźniacza? Przyznam się Wam do czegoś. Zanim dowiedziałam się, że będą to bliźniaki, to byłam już na to bardzo przygotowana. Sporo naczytałam się o tym, że przy leczeniu zespołu policystycznych jajników istnieje aż 8% szansy, że będą to właśnie bliźniaki. Dodatkowo mój ginekolog zaraz przed zajściem w ciążę zauważył, że aż 3 pęcherzyki są gotowe do wyruszenia w drogę. Szukałam każdego najmniejszego objawu, który by mnie uprzedził, że będę nosić w brzuchu więcej niż jedno dziecko. Chcę się z Wami podzielić całą tą wiedzą, którą zdobyłam na temat objawów i oznak ciąży bliźniaczej. Jednak zanim to zrobię, to muszę bezwstydnie Was poprosić o to, abyście zasubskrybowali ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. A jeśli już to robisz, to całym serduchem dziękujemy. Dobra, przejdźmy do tematu. Najtrafniejsze będzie badanie USG, ale na czas, kiedy czekacie na wizytę u ginekologa, to warto sprawdzić, jak to będzie wyglądało w Waszym wypadku. W dodatku nie zawsze widać drugie dziecko na pierwszym badaniu, tak jak to było w naszym przypadku. Pierwszą oznaką, którą możesz zauważyć, będzie zwiększony poziom hormonu HCG. Ten hormon będzie produkowany przez łożysko zaraz po implementacji zarodka w Twojej macicy. Jego poziom jest o wiele wyższy, gdy spodziewasz się bliźniąt. Zobaczcie tylko na tę różnicę. Nic dziwnego, że przy ciążach bliźniaczych ma się większe wahania nastrojów i problemy z cerą. Taka ciekawostka, to właśnie na obecności hormonu HCG polega test ciążowy, na który tak zawzięcie sikamy, gdy staramy się o dziecko, albo co gorsza, boimy się wpadki. Także wczesne badanie krwi może pokazać, czy to będzie jedno dziecko, czy bliźniaki. Cały myk z tymi testami polega na tym, że mają one różną czułość na poziom hormonu HCG. Jako że stężenie tego hormonu jest większe, to ta oczekiwana druga kreska pojawi się dużo szybciej niż w przypadku ciąży pojedynczej. Więc jeśli test wyszedł pozytywnie dużo wcześniej, a ta druga kreska jest gruba i wyraźna, to szykuj się na podwójne wydatki. A o podwójnych wydatkach już mówiliśmy. Wystarczy, że spojrzysz w opis filmu i tam masz link do tego filmu, o którym właśnie mówię. Oddaj mi ten mikrofon! Oddawaj! Łucja, ty zbóju! Oddaj mi ten mikrofon! Mam cię, ty zbóju, ty! Rezultatem zwiększonej ilości hormonów może być kolejny objaw ciąży bliźniaczej, czyli poranne nudności. Bardzo przeżywałam pierwsze 2 miesiące ciąży. Ciągle wymiotowałam. Wystarczył jakiś zapach, na przykład mięsa, i już musiałam biec do toalety. Co ciekawe, ta awersja do wszystkich zapachów i smaków pojawiła się zaraz przed zrobieniem testu ciążowego. A wtedy pomagała mi ciepła herbata z imbirem. Serio, Dariusz nie wyrabiał <laughs> z robieniem dla mnie herbaty.
Proszę, kochanie, to największy kubek.
O, więcej Matki! Żarty żartami, ale w skrajnych sytuacjach można wylądować nawet w szpitalu w wyniku odwodnienia. Oczywiście to skrajne przypadki, ale ciążę bliźniacze charakteryzuje to, że te poranne nudności są dużo silniejsze niż te, które możesz zaobserwować u swoich koleżanek czy członków rodziny, którzy są aktualnie w ciąży pojedynczej. Zwiększone zmęczenie także jest wczesnym objawem, że to może być ciąża bliźniacza, więc jeśli jesteś po prostu zmęczona, zmęczona tak bardziej niż to, co widzisz u innych kobiet w ciąży, to może być oznaką, że w brzuchu nosisz więcej niż jedno dziecko. Ogólnie zmęczenie bardzo szybko i bardzo mocno mnie dopadło. Potrafiłam spać godzinami. Po śniadaniu, po obiedzie, po kolacji i jeszcze w międzyczasie. Dodatkowo ciężko było mi złapać oddech. Walczyłam o każdy łyk powietrza, którego bardzo mi brakowało. Tutaj takie ostrzeżenie: na osłabienie może wpływać anemia. W ciąży mnogiej te niedobory żelaza są bardzo duże i mogą mieć bardzo negatywny wpływ na cały przebieg ciąży, więc trzeba trzymać rękę na pulsie i wszystko dobrze monitorować i sprawdzać na bieżąco. Nie martwcie się, lekarz również wszystko monitoruje i sprawdzi, jakie suplementy z żelazem są dla Ciebie odpowiednie. Dużo mam z ciąż bliźniaczych, bardzo dużo tego łyka. Ja też dużo łykałam. Niektórym kobietom o wiele szybciej zaczyna być widoczny brzuch ciążowy. Bez przesady. Aż taki wielki nie był. Na początku ten brzuch miałam naprawdę bardzo ładny i zgrabny. Niestety potem go bardzo mocno wybiło. Ale to możecie zobaczyć na filmie, który już dawno śmiga na kanale, gdzie pokazuję, jak zmienia się mój brzuch z tygodnia na tydzień. Intuicja. Wczesnym sygnałem, że możesz mieć bliźnięta, jest po prostu matczyna intuicja. Wszyscy sobie żartowali, że będziemy mieć bliźniaki. Z Dariuszem nie braliśmy tego na poważnie. Mimo to, zanim dowiedziałam się, że to będzie dwójka dzieci naraz, to chociażby oglądaliśmy wózki bliźniacze. Szukaliśmy też odpowiedniej pary imion. A może Adrianna i Barbara?
Barbara, Barabara,
No? No to może Jola i Tola.
Bolek i Lolek.
Uznaliśmy to jako żart, ale wiadomo, przypadki nie istnieją. Więc jeśli czujesz, że jesteś w ciąży bliźniaczej albo co gorsza, ktoś ci o tym mówi, to może uznać to po prostu jako prawdę. To trochę paranormalne i dziwne, ale w internecie naczytałam się wiele przypadków, gdzie kobietom po prostu przyśniły się bliźnięta. Także nie lekceważ instynktu. Jest jeszcze sprawa naturalnych predyspozycji. Jeśli masz więcej niż 30 lat, wysokie BMI albo jesteś wyższa niż przeciętnie, to twoja szansa na bliźniaki rośnie. Jeśli połączysz to z innymi symptomami, to możesz już dość skutecznie zgadnąć, że masz bliźniaki.
Tak samo jeśli leczysz się hormonalnie i w Twojej rodzinie są przypadki hiperowulacji lub tak jak w moim przypadku, leczysz się na PCOS. A Wy jakie miałyście objawy ciąży bliźniaczej? Czy wiedziałyście może już o tym, albo był to dla Was szok i niedowierzanie? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Także na razie!